Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak dobrze wasz kot was zna? Te puszyste stworzenia nie tylko obserwują nasze zachowania, ale też je analizują, zapamiętują i dostosowują się do naszych nawyków. Od tego, jak wchodzicie do domu, po wasz nastrój po trudnym dniu, kot bezbłędnie wyczuwa wszystko. Dziś opowiemy o 14 rzeczach, które kot wie o was. Dowiecie się, jak wasze nawyki, emocje, a nawet zapachy stają się częścią jego wewnętrznego świata. Kot czuje, kiedy wracacie do domu. Gdy wchodzicie po schodach albo jedziecie windą, wasz kot już wie, że zaraz się pojawicie. To zasługa jego czułego zegara wewnętrznego i zdolności wyłapywania waszej rutyny. Dopasowuje się do waszego harmonogramu i może wychodzić wam naprzeciw pod drzwi, przewidując wasze przyjście. Ponadto kot potrafi wyczuć wasz zapach z dużej odległości albo rozróżnić charakterystyczne dźwięki waszych kroków. Na przykład brzęk kluczy czy specyficzny odgłos butów mogą być dla niego sygnałem. Taka znajomość waszego rytmu sprawia, że jego codzienność staje się przewidywalna, co daje mu poczucie komfortu i pewności. Kot wyczuwa wasz lęk i stres. Kot zauważa najdrobniejsze zmiany w waszym zachowaniu i tonie głosu związane z emocjami. Kiedy jesteście spięci czy zmartwieni, kot może się wyciszyć, by nie zaogniać sytuacji albo przeciwnie, spróbować was oderwać od zmartwień zabawą czy czułością. Badania pokazują, że koty są bardzo wrażliwe na zmiany w rytmie waszego oddechu i mimice, co pozwala im odpowiednio reagować. Jeśli na przykład często głaszczecie kota w takich momentach, może on sam przychodzić do was, by pomóc wam się odprężyć. Ta zdolność wyczuwania emocji czyni z kota nie tylko towarzysza, ale w pewnym sensie terapeutę w trudnych chwilach. Kot czuje, kiedy chorujecie. Koty potrafią dostrzec zmiany w waszym zachowaniu, oddechu, a nawet wyczuć specyficzny zapach hormonów związanych z chorobą. Gdy źle się czujecie, kot może stać się wyjątkowo czuły, starając się wspierać was swoją obecnością. Badania dowodzą, że koty reagują na podwyższoną temperaturę ciała lub chemiczne substancje wydzielane podczas choroby. Poza tym potrafią wyczuć wolniejsze ruchy czy inną mimikę, która zdradza wasze złe samopoczucie. Niektóre nawet kładą się na bolące czy słabsze miejsca, co daje ludziom ukojenie i poczucie bliskości. Kot wie, jak was wymanipulować. Miauczenie, ocieranie się o nogi czy słodkie spojrzenia to wszystko sposoby na osiągnięcie celu – jedzenia, uwagi czy zabawy. Kot szybko zauważa, co działa na was najskuteczniej. Co ciekawe, potrafi zmieniać strategię w zależności od waszej reakcji. Jeśli reagujecie na głośne miałki, będzie ich używać częściej. Niektóre koty wręcz rozmawiają z wami za pomocą różnych dźwięków, by lepiej wyrazić swoje potrzeby. To nie tylko manipulacja, lecz dowód ich wysokiej inteligencji i umiejętności przystosowania się do waszych zwyczajów. Kot rozpoznaje wasz głos. Badania pokazują, że koty rozróżniają dźwięki i intonacje, co pozwala im wyłapać wasz głos spośród innych.
Nawet gdy was nie ma w pobliżu, znajomy głos może je przywołać i skłonić do reakcji. Co więcej, kot łączy wasz głos z konkretnymi czynnościami, karmieniem, zabawą czy pieszczotami. Kiedy używacie charakterystycznej intonacji, kot może to uznać za sygnał do działania. Przykładowo, podejdzie, gdy go wołacie, albo stanie się ostrożny, jeśli wasz ton brzmi surowo. To pokazuje, że kot nie tylko pamięta brzmienie waszego głosu, lecz także uczy się interpretować wasze zamiary. Kot wyczuwa wasz nastrój. Wasz stan emocjonalny jest dla kota wręcz oczywisty. Zmiany w głosie, wyrazie twarzy czy gestach nie umkną jego uwadze. Jeśli jesteście przygnębieni, potrafi usiąść obok i się o was otrzeć, by dodać otuchy. Natomiast gdy jesteście w dobrym humorze, kot staje się bardziej aktywny i chętny do zabawy. Z badań wynika, że koty wychwytują nawet subtelne zmiany w waszym nastroju i potrafią się do nich dostosować. Jeśli jesteście spięci, może was zostawić w spokoju, a gdy wyluzowani, będzie szukać kontaktu. Ta empatia wzmacnia więź między wami. Kot rozumie, że mówicie do niego po imieniu. Jeśli konsekwentnie zwracacie się do niego po imieniu, nauczy się reagować, co wskazuje, że kojarzy to słowo ze sobą. To nie tylko skojarzenie z jedzeniem czy pieszczotami, ale przejaw zdolności do nauki i zapamiętywania. Co więcej, kot może rozróżniać swoje imię od innych słów w waszej wypowiedzi, nawet jeśli brzmią podobnie. Ta umiejętność wynika z wyostrzonej pamięci słuchowej i zdolności wychwytywania waszej intonacji. Kiedy kot reaguje na swoje imię, pokazuje, że jest uważny i gotowy na kontakt z wami. Warto wykorzystać ten fakt, by wzmocnić więź między wami. Kot przeczuwa, że szykujecie się do wyjazdu. Pakowanie walizek, rozkładanie różnych rzeczy, tego kot nie przegapi. Szybko rozpoznaje zmianę waszej rutyny i może się niepokoić czy pomagać wam, wchodząc do walizki. Koty są wrażliwe na odstępstwa od codziennego planu, a przywiązanie do stabilności sprawia, że reagują wzmożoną potrzebą bliskości lub uwagi. Jeśli kot robi się bardziej natarczywy, to jego sposób wyrażenia obaw wobec czekających zmian. Zadbanie o jego ulubione zabawki czy spokojny kącik może złagodzić jego lęk. Kot wyczuwa wasz zapach. Kocie powonienie jest niezwykle silne, wielokrotnie czulsze niż u człowieka. Wasz indywidualny zapach pozwala mu nie tylko odróżniać was od innych, lecz także wychwytywać wasz nastrój bądź stan zdrowia. Na przykład może rozpoznać waszą woń na ubraniach nawet podczas waszej nieobecności, co daje mu poczucie waszej bliskości. Dzięki temu kot łatwo przystosowuje się do codziennego rytmu i czuje się bezpieczniej. Gdy wracacie po dłuższej nieobecności, może być szczególnie czuły, bo od razu identyfikuje was po zapachu. Kot zauważa wasze zmęczenie. Koty mają fenomenalną intuicję i wasze zmęczenie stanowi dla nich sygnał do zmiany zachowania. Jeśli jesteście wyczerpani, kot może spędzać przy was więcej czasu, cicho leżąc obok albo mrucząc, by stworzyć kojącą atmosferę. Niektóre nawet opiekują się wami, przytulając się do was w łóżku czy na kanapie.
To pokazuje ich przywiązanie i chęć wsparcia w trudnych momentach. Jeśli jednak często jesteście zmęczeni, kot może częściej przebywać w ustronnych miejscach, by wam nie przeszkadzać. Kot wyczuwa zmiany w waszym planie dnia. Każde zaburzenie dotychczasowej rutyny, zmiana pory wstawania czy godzin karmienia natychmiast zwraca uwagę kota. Może wówczas natarczywie domagać się dawnych rytuałów albo być niezadowolony, jeśli coś zaburza jego porządek. Na przykład, gdy zaczniecie spać dłużej, kot może próbować was obudzić o zwykłej porze. Takie zmiany bywają dla niego stresujące, ale kiedy nowe zwyczaje się utrwalą, kot potrafi się przyzwyczaić. To dowód na to, jak ważna jest dla niego przewidywalność. Kot wie, że szykujecie się do zabawy. Zauważa sygnały. Wyciąganie zabawek z szuflady, wasz wesoły nastrój czy nawet pewne gesty poprzedzające zabawę. Zanim zaczniecie, kot już bywa pobudzony, biega czy miauczy, by zwrócić waszą uwagę. Dla niego to coś więcej niż rozrywka. To okazja do pogłębienia relacji z wami. Co ciekawe, kot potrafi zapamiętać, o której porze zwykle się z nim bawicie i już wcześniej może czekać, wykazując większą aktywność. Jeśli jednak nie podejmiecie zabawy, kot może okazać swoje niezadowolenie, na przykład wpatrując się w was z wyraźnym wyrzutem w oczach. Kot wyczuwa wasz ból fizyczny. Kot potrafi odczytać zmiany w waszej motoryce czy postawie świadczące o bólu. Bywa, że staje się wtedy szczególnie czuły, ociera się o was lub kładzie się obok, dając wam ukojenie. Badania sugerują, że koty reagują na zmiany w zapachu związanym z bólem czy stanem zapalnym, co dodatkowo wyostrza ich empatię. Niektóre kładą się na obolałe miejsce, jakby chciały ukoić was własnym ciepłem. To imponujące zachowanie pokazuje ich naturalną troskę i przywiązanie. Kot wyczuwa, że jedziecie do weterynarza. Momentalnie reaguje na wasze przygotowania. Wyjmowanie transportera, wasz zmieniony ton głosu czy pojawienie się nietypowych rzeczy jak apteczka. Może próbować się schować lub wyglądać na zaniepokojonego, bo już kojarzy te sygnały z wizytą u weterynarza. Czasem sam początek innego planu dnia budzi w nim niepokój. Takie zachowanie pokazuje, jak łatwo kot łączy konkretne czynności z czekającymi go wydarzeniami. Spokojny ton, pieszczoty i znajomy kocyk w transporterze pomagają ograniczyć stres. Kot orientuje się, gdzie jesteście. Wasz futrzak zawsze wie, w którym pomieszczeniu się znajdujecie. Koty mają wrodzoną potrzebę obserwowania otoczenia, w tym osób z nimi mieszkających. Jeśli przemieszczacie się po domu, kot może za wami podążać lub przyglądać się z ukrycia, co zwiększa jego poczucie bezpieczeństwa i stałego kontaktu. Dodatkowo kot stara się ocenić wasze emocje, choćby obserwując wasz chód czy sposób gestykulacji. Jeśli w pewnym momencie zaczniecie zachowywać się inaczej, kot od razu to zauważy i dostosuje swoje reakcje. To wyraz jego naturalnego instynktu przetrwania i ciekawości. Podsumowanie.
Koty to fascynujące stworzenia, które wiedzą o nas znacznie więcej, niż nam się wydaje. Wyczuwają nasze nastroje, rozpoznają głos, reagują na zmiany w harmonogramie i nawet odczuwają nasze zdrowotne problemy. Te wnikliwe obserwatorki doskonale dostrajają się do naszych przyzwyczajeń i stanów emocjonalnych, stając się nie tylko domowymi pupilami, ale i towarzyszami życia. Każdy ich gest, od pokrzepiającego mruczenia do wyczekiwania momentu wspólnej zabawy, pokazuje głębię relacji człowieka z kotem. Dbajcie o swoje futrzaste pociechy, bo ich uwaga i troska to najpiękniejszy dar. Jeśli natomiast zauważacie u nich jakieś nowe zachowania, koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Wasz kot z pewnością ma w zanadrzu jeszcze sporo niespodzianek.